Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja w sumie dwa oświadczenia mam i oba są skierowane do Ministra Sprawiedliwości, Prokuratora Generalnego. Pierwsze dotyczy zasad awansów prokuratorów. I chciałbym, żeby na bardzo konkretnym przykładzie, ja go ten przykład opiszę i poproszę, żeby pan prokurator generalny na tym przykładzie uzasadnił, dlaczego w taki sposób i czy te praktyki ciągle są stosowane. Takie praktyki trochę z Polski Ludowej, z PRL-u. Otóż pani prokurator Julia Dziedzic-Bogucka, prokurator prokuratury rejonowej w Szczecinie, została awansowana od razu do prokuratury krajowej Wydziału Zamiejscowego w Szczecinie, omijając stopnie prokuratora okręgowego, prokuratora regionalnego, stała się prokuratorem Prokuratury Krajowej. Chciałbym zapytać, jakie kwalifikacje ta pani spełnia? Czy wystarczyło to, że jest żoną pana posła dzisiaj Boguckiego, posła PiS, wcześniej aktywnego działacza PiS, radnego sejmiku, wojewody zachodniopomorskiego? Czy są jakieś inne kwalifikacje, które spowodowały, że ten awans, taki, powtórzę, jak z PRL-u, został w tym czasie przeprowadzony? To się wiąże pewnie też z apanażami, bo prokurator rejonowy zarabia około 6-8 tysięcy złotych brutto, prokurator w prokuraturze krajowej 25-30 tysięcy. Pewnie jest to ten poziom kwot. Czy dopytam, powtórzę to enty raz, jakie kryterium, jakie zasady obowiązują przy podejmowaniu decyzji o awansach prokuratorów, szczególnie w takich przypadkach z prokuratury rejonowej do prokuratury krajowej i ile takich przypadków w ostatnich 10 latach w Polsce się zdarzyło? To pierwsze oświadczenie. I drugie oświadczenie również do prokuratora generalnego, ministra sprawiedliwości. Ono nawiązuje do oświadczenia, na które otrzymałem odpowiedź 26 listopada 2024 roku. Wtedy pytałem o to, ile postępowań przygotowawczych, które trwają dłużej niż 5 lat, jest w prokuraturach.
Minister Sprawiedliwości odpisał mi, że w sumie, zacytuję, zgodnie z informacją przygotowaną przez Prokuraturę Krajową postępowania przygotowawcze, tak zwane długotrwałe, trwające 2 lata i więcej, pozostają w szczególnym zainteresowaniu kierowników jednostek organizacyjnych prokuratury w ramach wewnętrznego nadzoru służbowego oraz kierowników jednostek wyższego stopnia w ramach zwierzchniego nadzoru nad prokuratorami. Dostałem informację, ile jest postępowań w okresie starszych niż 5 lat, czyli w latach 2005-2018, nawet nie 2 lata. I postępowań w toku 291, ale prawie 20 tysięcy postępowań zawieszonych. Prokuratura odbiera obywatelom prawo, właściwie dwa prawa. Prawo do sądu i prawo do obrony. Bo prokurator postawił zarzuty i zawiesił postępowanie. Nic z tym nie robi. W związku z tym pytam pana prokuratora generalnego, jakie konsekwencje zostały wyciągnięte w stosunku do tych prokuratorów, którzy w taki sposób się zachowali i jakie konsekwencje zostały wyciągnięte w stosunku do osób, które nadzorują poszczególne komórki. Bo to jest rzeczywiście karygodne, karygodne odbieranie obywatelom prawa do sądu i prawa do obrony. Prokuratorzy bardzo często, zwłaszcza w PiS-ie, używano takiego określenia kasta. Prokuratorzy tutaj zachowują się jak kasta, którym wszystko wolno. Oskarżyli, postawili zarzuty, dalej z tym nie robią nic, a obywatele w opinii społecznej są traktowani jako już skazani, jako przestępcy. Uprzejmie proszę o szczegółową informację o konsekwencjach wyciągniętych w stosunku do prokuratorów, którzy dopuścili się tego typu czynów.
Dziękuję bardzo, panie senatorze. Bardzo.